Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Bańskiej w Bystrzycy, w kościele baptystów i pastor Miłosz nam opowie trochę o baptystach na Słowacji i o swoim kościele w tym mieście. Pastorze Miłoszu, witam na moim kanale. Powiedz nam trochę o braciach i siostrach na Słowacji.
Sorry about the history or...
Yeah, you can say history, you can say how Baptists are here, whatever.
Okay. So, takže baptisti na Slovensku sú malá skupina ľudí.
W Polsce też. Czyli nie ma nas zbyt wielu na Słowacji.
<laughs> A žijeme takým asi veľmi podobným životom. Čo je vzácne na tých našich bohoslužbách je, že sa snažíme, aby boli ozajstné, aby to, čo ľudia prinesú, tak aby to bolo to, čo prežívajú. A snažíme sa, aby boli vzťahové, aby tu boli skutočné vzťahy medzi ľuďmi.
Now you can switch to English a little.
Okay, so we try to have the worship which is authentic.
Czyli zależy nam na tym, żeby nasze nabożeństwa były autentyczne.
And so what we bring is to the worship is something what we enjoy the rest of the week, and also that we have a real relationship at the church. So it's not the Sunday thing, but it's something where you have friends.
Czyli właśnie jesteśmy takimi zborami zżytymi ze sobą, przynosimy nasze całe życie w niedzielę, przeżywamy je wspólnie. Zależy nam na tym, żeby to było prawdziwe więzi, które nas łączą.
And Baptists are always something special for the majority. We call it chudo. Maybe it's the same word, I'm not sure.
Cudo, like...
Chudo, it means something very strange.
A, czyli takimi cudakami nas przezywają tutaj.
<laughs> Yes. So always you have to explain who you are and what you believe.
Zawsze nas pytają, w co wierzycie. To tak jak w Polsce.
But that's good because it's opportunity to share what you believe.
I to jest dobre, bo wtedy możemy się dzielić naszą wiarą.
But people appreciate you, your service when you do summer camps, some schools, youth service, a safe place on Friday where you can let your children go. That's what people like. So this is our connection with the town.
Mamy swoje służby tutaj z dziećmi, ludzie nas lubią, cenią, cieszą się, że mogą tu przyjść, że to jest bezpieczne miejsce. To jest taki nasz punkt zaczepienia z społeczeństwem. Could you tell us something about your church, where we are, how it started, how you are doing?
This church started with other evangelical churches because there were not many evangelicals in this town.
Czyli to ten zbór tutaj powstał w porozumieniu z innymi kościołami ewangelikalnymi, bo nas nie było dużo w tym czasie.
Now it's a Baptist church, but it started together with others, and it started during the communism.
W czasie komunizmu zaczęliśmy.
And also this building was started, the construction was started during the communism. So we are on the first floor because it was not allowed to enter the church from the street.
Jesteśmy też na piętrze. Może pokażę przez okno, gdzie jesteśmy, żebyście zobaczyli. Nie było w tamtych czasach dozwolone, żeby do kościoła naszego mogło być bezpośrednio wejście z uliczki. Can I open it, you think?
Let's try it.
Okay, let us see. Pokażę wam. But it's the center of city, yes?
Yes.
Tutaj, słuchajcie, zaraz jest rynek, to jest centrum. Także tak wygląda uliczka w jedną stronę. I tak uliczka wygląda w drugą stronę, a pod nami jest wejście główne. And there you have some coffee place where you serve.
Yes, so now we try to make it, it's not public yet, but we try to make it a cafeteria, to make it a natural space where people can meet with the church actually, meet with each other. So hopefully we will have a community cafe there. That's what we are trying to do.
Maybe we can show it also. Także to jest kaplica. Poprosiłem pastora, żeby nam pokazał piętro niżej. About 100 people meet here or more.
Yes, regularly, more or less 100.
Około 100 osób przychodzi tutaj na nabożeństwo, tu się spotykają. Tu jest baptysterium też i pokażemy dół. Tam pastor powiedział, że mają nadzieję na to, że zrobią taką kawiarnię dla ludzi z okolicy. And what about, you have the idea also to start the kindergarten, yes?
Yes, so in the next building, it doesn't...
Tutaj jest drugi budynek, pokażę.
Yes, this is the worst look you can have at the building.
Oh, well, that's okay.
But it is nice inside, renovated. And so now it fits norms for kindergarten. We have people who can teach, but we do not have allowance from the town to do it.
Ok. Czyli czekamy teraz na pozwolenia z miasta, mamy kadrę, mamy już wszystko w środku przygotowane, żeby tam zrobić przedszkole. Tu pokażę, jest właśnie miejsce na kawę.
So when you will visit us, I will be glad to make a coffee or tea.
Jak przyjdziecie, to zrobię wam kawkę albo herbatkę.
A to spolu vypijeme and here we will drink it together.
Tu będzie można się napić. Tu wam pokażę jeszcze fajne miejsce, można sobie tutaj posiedzieć, możecie pomachać. You can say hi to Polish Baptists.
Hi. Hello. Hi.
Machają wszyscy, którzy są na naszej konferencji teologicznej. Idziemy dalej.
It's also a youth meeting room.
Mamy też młodzieżówki tutaj.
Okay, and
Tu można od razu się przejść z głównego wyjścia. Zobaczcie, można pójść na ogród. Bardzo fajny ogród. Piękny ogród. Piękna pogoda zresztą. No i to jest fajny ogród w samym centrum miasta. So it's really nice.
So I'm glad to.
Especially in such day like today.
<laughs> So I'm glad to share all of this with you and hope to meet you sometime.
Yeah. What can we pray for you? For kindergarten?
It would be nice, yes. Thank you very much.
Może także zachęcam nas wszystkich do modlitwy, żeby mogli dostać te pozwolenia na przedszkole, żeby tutaj mogło być przedszkole i żeby służba baptystów była w Bańskiej Bystrzycy jeszcze mocniejsza.
Ďakujeme.
Panie Boże, dziękujemy za naszych braci i siostry tutaj. Błogosław ich, wspieraj i używaj dla Twojej chwały i rozwoju Twojego Królestwa. Z Bogiem i do zobaczenia.